Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin Pancer, radca prawny. Witam Was na kanale Bez Krawata w cyklu Prawo Pracy, poradnik pracodawcy i pracownika. W ostatnim odcinku omawialiśmy prawo pracy od strony pracownika i mówiliśmy, czy pracodawca może nie wypłacić wynagrodzenia w terminie. Dzisiaj poruszymy prawo pracy od strony pracodawcy i omówimy to, czy w związku z wejściem w życie tak zwanej ustawy Kamilka na pracodawcach, którzy zatrudniają uczniów na praktyki w celu przeszkolenia zawodowego, ciążą jakieś dodatkowe obowiązki. Wybiegając w przód, tak moi drodzy, takie nowe obowiązki na pracodawcach ciążą i warto się z nimi zapoznać, bo za ich naruszenie mogą nas spotkać dotkliwe sankcje. Na początku omówmy sobie w ogóle, czym jest ta ustawa Kamilka, tak zwana ustawa Kamilka. Ustawa Kamilka to jest ustawa z dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o zmianie ustawy Kodeks Rodzinny i Opiekuńczy oraz niektórych innych ustaw. Ustawa ta zmieniła między innymi ustawę z dnia trzynastego maja dwa tysiące szesnastego roku o przeciwdziałaniu zagrożeniom przestępczością na tle seksualnym i ochronie małoletnich. I w tej ustawie zmieniła artykuł dwudziesty pierwszy, dodając nowe obowiązki, e, pracodawcom, którzy zatrudniają małoletnich albo zatrudniają osoby, które taką opiekę nad małoletnimi sprawują. Kim jest małoletni? Bo to też nastręcza trudności. No małoletnim jest w zasadzie każdy człowiek, który nie ukończył osiemnastego roku życia, czyli nie jest pełnoletni. Tak? Taka, taka, taka jest definicja takiej osoby. I pracodawcy bardzo często zatrudniają przecież uczniów w wieku szesnastu, siedemnastu czy osiemnastu lat. W związku z tym em, muszą pamiętać, że ciążą na nich obowiązki. Te obowiązki zostały właśnie skatalogowane w artykule dwudziestym pierwszym ustawy o przeciwdziałaniu zagrożeniom przestępczością na tle seksualnym i ochronie małoletnich. Jakie to są obowiązki? Trzy, moi drodzy. Pierwszy obowiązek sprowadza się do tego, że każdą osobę, która z naszej strony będzie opiekunem praktyk, czy też będzie osobą faktycznie odpowiedzialną za nadzór nad naszymi pra-, praktykantami, powinniśmy zweryfikować w rejestrze, e, sprawców przestępstw na tle seksualnym. Ten rejestr składa się z trzech części. Pierwszy rejestr to jest tak zwany rejestr z dostępem ograniczonym, drugi rejestr to jest rejestr taki publiczny, a trzeci rejestr to jest rejestr, em, w, w, osób, w stosunku do których Państwowa Komisja do Spraw Przeciwdziałaniu Wykorzystywaniu Seksualnemu Małoletnich poniżej lat piętnastu wydała postanowienie o wpisie ich do tego rejestru. No ta nazwa jest dosyć długa, dlatego ja będę się posługiwał nazwą po prostu rejestru. Dla, dla ujęcia tych trzech rejestrów, które właśnie na ten rejestr sprawców na tle seksualnym się składają. Więc pierwszą czynnością, jaką powinniśmy zrobić, jest to, że powinniśmy zweryfikować pracownika. Po pierwsze w tym rejestrze prowadzonym przez komisję i po drugie w rejestrze z, z dostępem ograniczonym. Jeżeli chodzi o weryfikację w rejestrze prowadzonym przez komisję, to jest to bardzo proste. Wpisujemy sobie po prostu rejestr sprawców na tle seksualnym w wyszukiwarkę. Ta wyszukiwarka od razu nas odeśle do strony rządowej. Tam wybieramy odpowiednią zakładkę, wpisujemy imię i nazwisko pracownika i możemy sprawdzić, czy on tam funkcjonuje. Jeżeli chodzi o ten rejestr z dostępem ograniczonym, jak sama nazwa wskazuje, no dostęp do niego mają tylko uprawnione podmioty, tu między innymi właśnie pracodawcy, więc tam najpierw trzeba się zarejestrować, zalogować i dopiero wtedy wyszukać tego pracownika, który jest z naszej strony opiekunem praktyk. Więc pierwszym obowiązkiem, jaki musicie spełnić na gruncie ustawy Kamilka, aby należycie zatrudniać praktykantów, jest weryfikacja pracowników przed ich zatrudnieniem albo przed dopuszczeniem ich do pracy z małoletnimi. Żeby nie było tak lekko, to nie jest jedyny obowiązek. Drugi obowiązek, który ciąży na pracodawcy, jest to obowiązek zobowiązania pracownika właśnie przed podjęciem zatrudnienia albo przed dopuszczeniem go do pracy z małoletnimi, by uzyskał zaświadczenie z Krajowego Rejestru Karnego o swojej niekaralności w zakresie przestępstw przeciwko życiu lub zdrowiu albo przestępstw przeciwko wolności seksualnej. Tutaj to zaświadczenie dotyczy już takich przestępstw sensu largo, czyli nie tylko przestępstw na, na, na rzecz małoletnich, przeciwko małoletnim, ale przestępstw w ogólności, czyli na rzecz pełnoletnich również. Tych danych nie ma w rejestrze, dlatego żeby je uzyskać, musimy sięgnąć do danych z Krajowego Rejestru Karnego. I tu mało, pracodawca powinien zobowiązać pracownika, pracownik powinien albo udać się osobiście do punktu informacyjnego Krajowego Rejestru Karnego, albo może to zrobić przez internet, albo listownie i uzyskać takie zaświadczenie, płacąc jakąś niewielką opłatę. Trzecim obowiązek, który ciąży na pracodawcy, to, moi drodzy, jest obowiązek mm, utrwalenia tych dwóch czynności, o których powiedzieliśmy, czyli weryfikacji i przedłożenia przez pracownika tego zaświadczenia. Jak to powinniśmy utrwalić? Powinniśmy te dokumenty, które uzyskaliśmy w formie zdigitalizowanej z rejestru, po prostu wydrukować. Zaświadczenie, jeżeli jest w formie papierowej, wziąć od pracownika i złożyć w jego aktach osobowych. Taki, taki obowiązek też został nałożony na pracodawcę i w razie jakiejś kontroli, no pewnie będzie to weryfikowane. Więc pamiętajcie, drukujemy zaświadczenia, bierzemy zaświadczenie z K R K i wkładamy do akt osobowych. Wtedy te obowiązki mamy, yy, wypełnione. Co grozi, jeżeli nie wypełnimy tych obowiązków? No po pierwsze, w mojej ocenie, no możecie stracić klienta, bo szkoła może nie być chętna, żeby wysyłać do Was kandydatów na praktyki, co może się odbić negatywnie na Waszym biznesie. A poza tym grozi Wam za to odpowiedzialność karna, bo jeżeli nie zweryfikujecie osoby przed dopuszczeniem jej do pracy, albo dopuścicie do pracy osobę, która popełniła te przestępstwa na tle seksualnym albo przeciwko życiu lub zdrowiu, no to grozi Wam za to kara. Tą karą może być kara grzywny powyżej tysiąca złotych, kara aresztu czy kara ograniczenia wolności, na przykład słynne zamiatanie ulic. Czyli jak widzicie, nie jest to konstrukcja fasadowa, a za jej naruszenie mogą grozić dosyć dotkliwe konsekwencje karne. Z praktyki wiem, że może pojawić się problem, bo przyjdzie taki pracownik i powie, że on nie chce tego zaświadczenia uzyskać, on nie będzie płacił trzydzieści złotych za zaświadczenie. Co w takiej sytuacji zrobić? W takiej sytuacji, moi drodzy, musicie wiedzieć, że pracownik powinien Wam to zaświadczenie złożyć, bo to jest jego obowiązek pracowniczy. Więc jeżeli Wy go do tego zobowiązujecie, to jest to polecenie służbowe. Rekomendowałbym je jakoś utrwalić, na przykład w formie papierowej podpisać polecam załatwić to, to i to, imię i nazwisko, data. Jeżeli pracownik się z tego nie wywiąże i nie wywiąże się ze swojej winy, to w mojej ocenie narusza w sposób ciężki podstawowe obowiązki pracownicze, no bo nie może wykonywać pracy, którą normalnie powinien wykonywać, a to może uzasadnić z kolei zwolnienie go w trybie artykułu pięćdziesiąt dwa Kodeksu Pracy, czyli tak zwane zwolnienie dyscyplinarne. Podsumowując, pracodawcy, którzy zatrudniają pracowników małoletnich, czyli takich pracowników, którzy nie ukończyli osiemnastego roku życia, e, powinni po pierwsze zweryfikować w rejestrze sprawców przestępstw na tle seksualnym każdą osobę, którą zatrudniają i która będzie pracowała z tymi małoletnimi jako ich opiekun, albo jeżeli taka osoba jest zatrudniona, to powinni ją zweryfikować przed dopuszczeniem do pracy z tymi małoletnimi. Po drugie, powinni zażądać od swojego, e, pracownika uzyskania zaświadczenia o niekaralności w zakresie przestępstw dotyczących, e, życia lub zdrowia, a także wolności seksualnej. E, I następnie po weryfikacji i uzyskaniu zaświadczenia zdeponować te dokumenty w aktach osobowych pracownika. To są obowiązki, które nakłada na Was ustawa Kamilka. Jeżeli się podobało, dajcie kciuk w górę. Jeżeli nie, dajcie w dół. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, do zadawania pytań w komentarzach, ewentualnie w wiadomości prywatnej. Bardzo chętnie na wszystkie odpowiem. A celem tego kanału jest właśnie to, żeby w taki prosty sposób przekazywać Wam praktyczną wiedzę, która na co dzień może się przydać. Tyle na dzisiaj, cześć.